Szanowni Państwo, średnia wieku polskich sędziów to jest 41 lat, a dekomunizacja wymiaru sprawiedliwości przeprowadzana 30 lat po upadku komunizmu to jest po prostu kiepski żart. Jedynym związkiem ponad 90% polskich sędziów z czasami komunizmu to jest to, że się albo za czasów komunizmu urodzili, zdali maturę albo ukończyli studia. I dziwne w tym wszystkim jest to, że pan premier Morawiecki w zwalczaniu komunizmu, w tym zapale w zwalczaniu komunizmu nie dostrzega tego, że pisowskie ataki na niezależny wymiar sprawiedliwości są dokonywane rękoma komunistycznego prokuratora. Jedynym efektem podróży pana premiera Morawieckiego do Stanów Zjednoczonych była ta wypowiedź obrażająca polskich sędziów. Użyte przez pana premiera Morawieckiego słowa porównujące obecnych polskich sędziów z kolaborantami, którzy służyli reżimowi Vichy, to nic innego jak szkalowanie instytucji własnego kraju. Pan premier Morawiecki mówił także o tym, że zarzucał sędziom, że większość, duża część wymiaru sprawiedliwości jest skorumpowana. Która dokładnie? Przypomnijmy, że PiS rządzi od 4 lat, ma wszystkie narzędzia do tego, aby zwalczać korupcję w wymiarze sprawiedliwości, więc albo pan premier Morawiecki i jego rząd akceptują korupcję w wymiarze sprawiedliwości, albo pan premier Morawiecki z premedytacją chciał właśnie sędziów obrazić. Niestety obrażanie polskich sędziów to jest jedyny efekt wizyty pana premiera Morawieckiego w Stanach Zjednoczonych. Czy ktokolwiek słyszał o tym, że spotkał się z prezydentem Stanów Zjednoczonych? Czy ktokolwiek słyszał o miliardowych kontraktach, które są efektem tej wizyty? Pan premier Morawiecki nawet nie dopuszczono go do podpisania na brzeżku biurka jakichkolwiek dokumentów. Pan premier Morawiecki nie spotkał się absolutnie z żadnym ważnym politykiem w Stanach Zjednoczonych. Po prostu zanim zaczął rządzić PiS, jak jechał polski premier do Stanów Zjednoczonych, to spotykał się albo z prezydentem, albo przynajmniej z sekretarzem stanu. Kiedy pojechał pan premier Morawiecki, to z nim absolutnie nie chciał się spotkać nikt. To po prostu świadczy o tym, że nikt nie liczy się z obecnym rządem. Jeżeli pan premier Morawiecki jedzie do Stanów Zjednoczonych po to, aby obejrzeć film dokumentalny, aby spotkać się z przedsiębiorcami albo dać wykład na uniwersytecie, to w opinii wielu osób jest to po prostu wycieczka, a nie wizyta. I dlatego przygotowaliśmy interpelację z pytaniem o koszty amerykańskiej wycieczki pana Mateusza Morawieckiego. Pan Mateusz Morawiecki powinien sam pokryć koszty swojej amerykańskiej wycieczki.
Trwa operacja obrzydzania Polski, tak piszą bardzo często w komentarzach swoich na Twitterze czy innych mediach społecznościowych politycy Prawa i Sprawiedliwości. Ten zwrot używają nawet ministrowie rządu. Trudno się nie zgodzić z tym stwierdzeniem i trzeba powiedzieć, że czołowym wykonawcą tej operacji obrzydzania Polski jest właśnie premier Mateusz Morawiecki. Zresztą nie on jeden, bo przypominacie sobie Państwo, w jaki sposób i jakich porównań używał Jarosław Kaczyński, ostatnio senator Bierecki, który chce oczyszczać Polskę z nieprawych Polaków, bądź też inni politycy Prawa i Sprawiedliwości, którzy, no tak jak premier Szydło przeciwnika widziała w Brukseli, czy tak jak pani Krystyna Pawłowicz na flagę europejską mówiła szmata. Ten proces obrzydzania Polski przez liderów Prawa i Sprawiedliwości musi się skończyć, bo rzeczywiście za to ponosimy poważne koszty. Mateusz Morawiecki nie tylko szkaluje, nie tylko używa obraźliwych słów i porównań, no ale także kłamie i to jest najbardziej smutny efekt jego międzynarodowej aktywności. Ale skończył się czas kłamstw. Najbliższe posiedzenie to będzie chwila prawdy. Mateusz Morawiecki będzie musiał odpowiedzieć na pytanie, na odpowiedź którego będziemy żądać. Jutro składamy wniosek o poszerzenie punktów obrad nadchodzącego posiedzenia w czwartek o informację premiera na temat wykorzystania nielegalnego w gruncie rzeczy wykorzystania służb i agentów CBA do inwigilacji swoich poprzedników, do prowadzenia operacji szukania haków na byłych szefów służb specjalnych. Premier Morawiecki będzie musiał mówić prawdę tym razem z mównicy.
To jeszcze a propos takich porównań, o których Państwo mówili na początku. Minister Jaki dzisiaj w Radiu Z mówił o tym, że nauczyciele w Sosnowcu, którzy ustawili taki szpaler przed szkołą, ubrani na czarno, milcząco witali w cudzysłowie swoich kolegów, którzy szli egzaminować. Powiedział, że to jest tak, jak Wehrmacht ustawiał właśnie takie szpalery w różnych miastach. Jak to Państwo skomentują?
Dokładnie tym samym komentarzem co poprzednio. Jeżeli w sposób no nie tylko obraźliwy, ale w tym wypadku no głupi, bo trudno użyć innego słowa, takich porównań dokonuje minister, to świadczy to o całym rządzie, jeżeli nie ma reakcji. A reakcja powinna być Mateusza Morawieckiego. No ale czego można od niego oczekiwać, jeżeli w operacji obrzydzania Polski uczestniczy on sam?
Rzeczywiście od wielu miesięcy widzimy taką kampanię pogardy, buty w stosunku do nauczycieli i rzeczywiście jest to kampania porównywalna do tej kampanii oczerniającej polskich sędziów.
Nauczyciele spotykają się z absolutnie pogardliwym i lekceważącym stosunkiem ze strony polityków PiSu, porównania do Wehrmachtu, polecenia czy sugestie dotyczące prokreacji, porównywanie zarobków nauczycieli do pensji posłów, które są oczywistą bzdurą. To wszystko świadczy o niespotykanej wręcz pogardzie i bucie ze strony polityków PiSu, którzy w żaden sposób nie są w stanie wziąć odpowiedzialności za sytuację tragiczną, do jakiej doprowadzili w polskiej oświacie.
Ja chcę tylko powiedzieć, że z tymi porównaniami właśnie z Wehrmachtem włącznie ośmiela polityków Prawa i Sprawiedliwości sam prezes. Przecież on też takiego porównania kiedyś użył, pamiętam tutaj na korytarzu, dokładnie tego samego. To jest nie tylko obraźliwe, ale to powinno być karalne.
Dziękujemy.